Serial na podstawie mangi Kouty Hirano. Hellsing.
Revolution, live your fantasy, tell me who talk show the underlay. Never stop waiting, don't stop for a show in a talking, just say that. Oh, I want you revolution. Take me one to feel revolution.
Aż mi pała staje na ten widok.
最高に 勃起目 線でこっちだけズルして無敵モ ー ドだもんな。
Ja tu gram z włączoną nieśmiertelnością, a wy nie możecie. Odcinek szósty, Strefa śmierci.
屋敷さんがいを絶対に死守しろ。
Drugie piętro musi zostać obronione za wszelką cenę. Dostali się aż tutaj?
もうこんなところまで。
Wiesz co?
なんだ、全然 ダメじゃん、ここの 警備。
Ochrona tej budy dała dupy na całej linii.
どうしよ うかな。
I co ja mam z tobą zrobić?
親父の血なんて美味しくないし、ただ撃 っちゃうのもつま んないし。
Krew takiego starucha smakuje jak szczyny, ale przecież z samego strzelania zabawy nie będzie. Ferguson? Odezwij się.
インテグラ、何が起こっているのだ。
Integro, co się dzieje?
所属不明の部隊に 奇襲を受けました。
Zostaliśmy zaatakowani przez nieznane nam wrogie siły.
我が機関の行 動部隊 が応戦中 です。
Ci z naszych ludzi, którzy znajdują się w bazie, nawiązali walkę z przeciwnikiem. Słyszy mnie tam kto?
円卓会議の皆様、こん にちは。
Ukłony dla wszystkich uczestników konferencji Okrągłego Stołu, no i oczywiście dla ciebie, ty obsrana suko i zdziro panno Hellsing.
僕様ちゃんたち の名前 はバレンタイン兄弟。
Słyszysz mnie, co nie? Przed wami występują dzisiaj niesamowici bracia Valentine.
僕は弟のヤンです。よろしくね。
Ja jestem młodszy brat Jan.
こちらはた だい ま遅めのランチの真っ 最中。
Miło mi was powitać. Właśnie teraz jesteśmy w środku nieco spóźnionego lunchu.
ヘルシン グ機関の皆様、美味しくいた だ いてます。
Ludzie z waszej organizacji Hellsing bardzo nam smakują.
Gule. W siedzibie mojej organizacji. Powoli zbieram się, żeby i was wreszcie pozabijać. Zrobiliście już siku i odmówiliście paciorki? Jesteście gotowi, żeby błagać o darowanie wam życia? Macie jeszcze czas, żeby pożegnać się z życiem. Więc może już teraz zdechniecie?
さーて、そんじゃ隊 長さんから行きましょうか。
No to może wreszcie zajmę się tobą, panie dowodzący. Co do jasnej cholery? Ty przeklęta świnio.
豚野郎。部隊長、大丈 夫 ですか？
Panie dowódco, nic panu nie jest?
我が 部 隊は、
Co z naszą jednostką?
私、グールに食われてない負傷者を助けていて、状況は。
Pomagałam rannym, których gule nie zdążyły jeszcze pożreć. Dlatego niezbyt dobrze orientuję się w sytuacji.
自分はここ に残る。
Zostaw mnie tutaj.
何言ってる んですか。
Co pan wygaduje?
人間の部隊で フリークを 全て撃 破できる。
Byłem przekonany, że ludzkie oddziały bojowe poradzą sobie ze wszystkimi dziwolągami, z jakimi przyjdzie nam walczyć.
そう信じて いた。
後で 聞きます、そういう話。
Później wysłucham pańskiej opowieści.
なん だアーカードとかって やつだけじゃないのか。
Co jest do diabła? Podobno ten koleś Alucard miał być jedynym problemem.
どうするんだ。
Co teraz zrobimy?
どうしたらいいんだ。
Co możemy zrobić?
このまま殺されてしま うのか。
Będziemy tu tak siedzieć w oczekiwaniu na śmierć?
いや、脱出手段が用意されて います。
Nie. Mamy opracowany plan ewakuacji.
そうだな、インテグラ。
Mam rację, Integro?
部隊棟の屋上に緊急 脱出用ヘ リ が待機しています。
Awaryjny helikopter znajduje się na dachu budynku sztabu. W takim razie uciekajmy stąd natychmiast.
すぐ 脱出だ。こんなところでグズグズしてる暇はない。
Nie ma czasu do stracenia.
お 待ちください。
Proszę o spokój.
この部屋 は厚さじゅうごミリの 鉛で守られている。
Ten pokój jest chroniony przez piętnastomilimetrowy ołowiany pancerz.
しかしこの外に出たら、私一 人でグールか らじ ゅういちに んの人間を 守ることは できない。
Jeżeli jednak opuścimy to pomieszczenie, to mogę nie być w stanie sama ochronić jedenastu osób przed gulami.
で は どうした らいいのだ。
Co w takim razie możemy innego zrobić?
ファーガスンは当局 へ緊急事態を報告 しているはず。
Ferguson z całą pewnością zgłosił już władzom informację o naszym niezbyt ciekawym położeniu.
連 絡が取れなくなったことが分かれば、そ れでなくて も 調 査が 来るはず。
Gdy tylko się zorientują, że nie mają z nami kontaktu, na pewno wyślą tu kogoś, aby zbadał, co się tu dzieje. Co to było?
ヘリが 破 壊されたようです。
Wygląda na to, że zniszczyli również nasz helikopter.
敵はよく我々のことを 調べてきてい るらしい。
Przeciwnik najwyraźniej dobrze odrobił pracę domową.
感心し ている場合かね、インテグラ。
Nie mamy czasu na podziwianie wroga.
ふん。
グ ールの兵隊。
Gule są użyteczne w walce, bo nie mogą zginąć, ale do tego typu zadań są jednak beznadziejne.
死ななくて 便利 だが、こ ういう仕事ができないのが難点だな。ヤン、応答 しろ。
Jan, zgłoś się.
ハロー、こちらヘルシン グ ぶっ殺し大軍団 長ヤンです。
Zgłasza się Jan, dowódca głównego oddziału morderców Helsinga.
おーいえ。
O tak.
うん。どう かしたか。
Są jakieś problemy?
どうもしない。
Nie, wszystko idzie jak po maśle.
た だネイティブのやつは兄ちゃんが言ってたやつだけじゃない。
Mówiłeś mi, że jest tu jeden taki mały, a ja natrafiłem
地下 に行ったみた いだ。
わ かった。
na kogoś jeszcze.
それはこっちでやる。
Właśnie zwiała do podziemi.
俺 はちゃんと仕事してるぜ。
Rozumiem.
いっかいと にかいは制圧したもんね。
Nią też się zajmę. Ja tu też ciężko pracuję.
あとはさんがいの アホ 女とクソじじいともやる だけですよ。
Parter i pierwsze piętro już wyczyszczone. Do zabicia została mi jeszcze ta durna dziwka i staruchy na drugim piętrze.
ほまだ人間の生き 残りもい たか。
No proszę, czyli zostało tu jeszcze kilku żywych ludzi.
マスター、何やってんです か、こんな時 にこんなとこで。
Mistrzu, co tu robisz w takiej chwili? Czekam.
待ってるのさ。
敵ですか？
Na przyjście wroga?
一階にい ますってば。
Ale oni wszyscy są na parterze.
お前ごときが 相手にした よう なやつじ ゃない。
Mój wróg nie jest tym samym, z którym wy walczycie.
私の敵は。
そうですか。
Doprawdy?
よくもこれだけ 大勢の グー ルを連れ込んできまし たですな。
Jestem zaskoczony, że udało im się wprowadzić tutaj aż tyle guli.
いっかいは完全に制圧 され、にかいが徐 々に。
Parter rezydencji jest w całości pod ich kontrolą, a teraz powoli zajmują pierwsze piętro.
インテグラ様は。
A gdzie jest pani Integra?
その 上の さんがい。
Na górze, na drugim piętrze.
救出 しなくては。
Musimy ją ratować.
これか ら 参るところです。
Właśnie się tam wybieram.
父兄 様もご一緒にい かが？
Może panienka policjantka zechce się przejść ze mną?
ふん、死神ウォルター。
Walterze, czyżbym miał znowu zobaczyć w akcji Anioła Śmierci?
ま た見 られる。
老いぼれとルーキー、足して一 人前でご ざいましょう。
Staruszek i nowicjuszka. My dwoje będziemy się idealnie uzupełniać.
死神？
Anioł Śmierci?
父兄様、ご自分 の武器をお持ち ください。
Panienko policjantko, proszę zabrać ze sobą broń.
あ、あれ。
Tamtą broń. Do jasnej cholery.
この英 国 は貧富の差が激しすぎなんだよな。
Rzygać się chce od tego wszystkiego. Jednak w tym kraju istnieje ogromna przepaść między bogatymi i biednymi.
こんな葉 っぱ吸いやがってさ。なあ、お前らも そう思わない？
Ta baba spokojnie pali tu sobie takie drogie fajki.
思うよな。あの女だがた だ 殺すん じゃダメ。
Zabicie tej suki to będzie mało.
犯して 殺 してもう一 回死体 を犯して。
Przerżnę ją, potem zabiję, potem przerżnę jej trupa raz jeszcze.
来る。
Idą tu.
もうすぐそこまで来てるぞ。
Już po nas.
どうするんだ。
Co pani zamierza zrobić?
本陣を攻めら れるという不手 際を今 追及しよう と は思わない。
Mimo że pozwoliłaś im zaatakować samo centrum tej organizacji, to nie zamierzam cię w tym momencie o nic oskarżać.
手立てはあるのだろうな。
Mam nadzieję, że masz jakiś pomysł, jak to opanować.
脱出路くらいは確 保してあるんだろう。
Macie tu chyba jakieś bezpieczne trasy ewakuacji. Proszę odpowiedzieć mi na to pytanie, Integro Hellsing.
答え たまえ、インテ グラ・ヘルシング。
英 国国境騎士 団ヘルシング の本 当の 戦力は未だ行使していません。
Prawdziwa siła, jaką dysponuje agencja Hellsing, jeszcze nawet nie wkroczyła do akcji. Masz na myśli tego wampira, którego trzymacie tutaj, aby zabijał inne podobne do niego monstra, mimo że pierwotnym celem waszego istnienia była kompletna eliminacja tych istot?
本来、その 存在すべてを 抹殺する使 命を帯びていながら、同胞 を殺させるために飼 っている者 どものことか。もっ た いつけてる場合か。
Nie ma czasu na bawienie się w tajemnicę.
一 世紀前の初代ヘルシン グ家当主が 受けた試練は こんなものではなかった。
Próby, jakim poddany został założyciel rodu Hellsingów ponad sto lat temu, były znacznie większe niż to, czego tu doświadczamy.
ジャンクフードのごとき人 工 吸血鬼がいかに 力をつけ力 で攻め入って きたとて、みじ ん も我がヘルシング家は揺るがぬ。
Nieważne, jak bardzo inteligentne stały się te niedojrzałe wampiry, nieważne, jak wielkie siły udało im się ściągnąć na nasze głowy, rodzina Hellsingów i tak nie zadrży przed nimi.
この誉 れと血で築かれた屋敷に入った化け 物は例外を 一切認めず、全て を粉砕し 地獄の業火 に焼き尽くす。
Potwory, które miały czelność wedrzeć się do tego zbudowanego na fundamentach honoru i krwi domu, zostaną przez nas rozszarpane na strzępy.
A to co?
まだこの階 に 殺し 損ねがいたのか？
Jest jeszcze na tym piętrze ktoś, kogo nie wykończyłem?
やっぱ り昔 の ようには いかないものだ。
Chyba nie umiem już poruszać się tak sprawnie jak za dawnych czasów. Coś ty za jeden, staruchu.
ウォルター・クム・ドルネー。
Jestem Walter C. Dornes.
ヘルシング家執
Osobisty lokaj rodziny Hellsingów.
元国境騎士 団にいたものだ。
A także emerytowany członek tej agencji.
行くぞ。
Gotowi? Co jest? Ognia, wy leniwe gule.
遅い。
Za wolno.
あまりに動 きが緩慢すぎる。
Ich ruchy są zbyt ślamazarne.
グールはグール、着 想は買うが、不死身の軍 隊とは 程遠い。
Ale gule to jednak tylko gule. Rozumiem wasz pomysł, ale daleko im do prawdziwej armii nieśmiertelnych.
死神ウォルター、無 理をするな。
Walterze, niech anioł śmierci się tak nie przemęczy.
やっと来 たか。
Nareszcie się pojawiłeś. Staruchu, cholerny sukinsynu.
小便は済ませたか、神様に お祈りは。
Siusiu zrobiony, paciorek odmówiony?
命乞いを する準 備はオー
Jesteś gotowy, żeby błagać mnie o darowanie życia? Tak.
そうそう、そう来なくちゃな。
To właśnie chciałem usłyszeć.
そうすぎてつまんねえとか思ってたとこなんすよ、じいさん。
Wiesz, dziadku, tak łatwo mi szło, że zaczynałem się już nudzić.
ほう。
Marsz naprzód.
セラス嬢、直接 下方支援お願いできますかな。
Panie Koseras, czy mógłbym prosić o wsparcie artyleryjskie? Jasne.
だいに射 敵戦列中央、男子焼夷榴弾、新艦ブイティー、炸 薬よん号赤。
Proszę o jeszcze jeden. Centrum wrogiego zgrupowania. Tym razem proszę użyć pocisków odłamkowych V T numer cztery. To te czerwone. Tak jest. Tam jest.
Twoje życie dobiegło końca, staruchu.
ウォルタ ー さん、大丈 夫ですか？
Nic się panu nie stało, panie Walterze?
やはり昔の よ う にはい きま せん。
Chyba już nie idzie mi aż tak dobrze jak kiedyś.
しかし見事な組手で すな。
Natomiast widzę, że zna panienka niezłe techniki obezwładniania.
い や、ほら、私、元府 警 です。
No cóż, w końcu kiedyś pracowałam w policji. Niech cię szlag trafi.
さて、答 えてもらおうか、キッド。
Ty też nie jesteś człowiekiem, wiedziałem. Odpowiesz zatem na moje pytania?
ここを襲 撃して何を狙っている？誰に命令された？
Chłopczyku, co chcieliście osiągnąć, atakując to miejsce?
遅いな。
Spóźniłeś się.
待ちくたびれ。
Zmęczyło mnie już to czekanie.
な る ほど、そうか。
No cóż, nic nie poradzę.
ならば、お待 ちかねといこう。
Lepiej zacznijmy od razu.
この時を 私も待 っていた。
Długo czekałem na tę chwilę,
あのアー カードとの対決。
żeby móc zmierzyć się ze słynnym Alucardem.
確かめるとしよう。
Sprawdźmy zatem, jak dobry naprawdę jesteś.
私の 能力を。早いじゃない。
Jesteś całkiem szybki.
私を今までのインス タント だと 思っては困る。
Jeżeli wydaje ci się, że jestem jak inne seryjne wampiry, to się mylisz.
私は貴様を超 える第 一号となる。
Zamierzam być pierwszym, który cię prześcignie.
それではもう片 方
Zatem zajmijmy się czymś innym.
あの。
Chwileczkę.
お前に第二 の命を与えたのは誰だ？
To dał wam nowe życie.
お前の体にチッ プを施したのは誰なんだね。
Kto wszczepił w was chipy?
まだ威勢を張る つ も りかね。
Dużo jest jeszcze w tobie tej udawanej brawury?
お前のみすぼらしい軍隊はもう 残っていな いのだぞ。
Z twojej żałosnej armii nic już nie zostało.
ただ殺 すだけでなく、我が機関をも貴 様の下僕にするだ。
Wy nie chcieliście nas tylko zabić. Waszym celem było zniewolenie całej naszej organizacji.
抜かりなしって。
Mamy całkiem do rzeczy plan.
また、
Nie chcę raz jeszcze.
仲間 だった人を。
Nie chcę zabijać moich kolegów.
私を今ま で の連中の よ うに考 えるな と言 ったはずだぞ。
Mówiłem ci przecież, żebyś nie wrzucał mnie do worka z tymi, którzy byli przede mną.
貴様らヴァンパイアの 持つ能 力を全て 私は備えている。
Potrafię wszystko to, co wy, wampiry, potraficie. Tak naprawdę potrafię jeszcze więcej.
いや、それ以上の能力をだ。
仲良く共食いしてら。
Może będziecie się teraz zżerać nawzajem. Co ty na to?
グールになっちゃった。
Ty suko.
セラス城。
Oni wszyscy zamienili się w gulę.
やだ。
楽しい。こんなに 楽しいのは久しぶりだ。
To prawdziwa rozkosz. Nie bawiłem się tak dobrze już od bardzo dawna.
貴様 をカテゴリー A のヴァ ンパイアと認識する。
Oznaczam cię jako wampira kategorii A.
バカな、頭に食らってるん だぞ、あいつは。
To niemożliwe. Przecież wpakowałem mu kulę prosto w łeb.
い や、ま やかしだ。
Nie, to nie może być prawda.
完 全なる不死 身 などない。
Nie ma czegoś takiego jak prawdziwa nieśmiertelność.
高速制御術 式だい
Działanie systemu kontroli umiejętności ograniczone do poziomu drugiego.
状況 A、クロム ウェル発動による承認認識。
Sytuacja typu A. Aktywuję licencję Cromwella.
目前敵の完全沈 没能 力 使用限定解除開始。
Ograniczenie działania systemu kontroli umiejętności do momentu całkowitego wyeliminowania celu. Co się dzieje?
何？では教育 してやろう。
A teraz pokażę ci, jak walczą ze sobą prawdziwe wampiry.
本物 の吸血鬼の闘争というものを。何を始めたの？
Co ty wyprawiasz? Nie wypuszczę cię stąd.
逃げられないぞ、キッド。
Nie pozwolę ci uciec, chłopczyku.
なん
Co to było?
やめ。
Przestańcie.
話。
Wypuśćcie mnie.
セラス城。
Panienko Seras.
お、お前は一 体何なんだ。
Co tu się dzieje? Czym ty jesteś do diabła?
さあ、どうした。
Co ci się stało?
まだ足がにほんちげえ使い魔たちを出せ。
Przecież straciłeś tylko obie nogi. Przywołaj podległe ci demony, przemień swoje ciało.
体 を変化させろ。足を再構築して立ち上がれ。
Zregeneruj nogi i wstań, wyciągnij broń i walcz ze mną.
銃を拾っ て反撃しろ。さあ、夜は これからだ。
Ta noc dopiero się zaczęła.
お楽 しみはこれからだ。
Prawdziwa zabawa dopiero nadejdzie. Szybko. Szybko. Szybko, szybko.
化け物、本物の化け 物め。
Ty potworze. Ty naprawdę jesteś potworem.
なんだ
Wszystko jasne.
や っぱり そうなの。
Ty jesteś taki sam jak pozostali. Za chwilę cię zabiję.
今殺してやるよ、ヘルシングちゃん。
Malutka Hellsing. Policjantka Victorio Seras.
吹け、セラス・ビクトリア。やっ ぱり お前も出来損ないのく だらない生き物。
Jest tak, jak przypuszczałem. Jesteś kaleką i bezwartościową kreaturą.
お前は 犬の餌だ。
Jesteś tylko żarciem dla psów.
よう、ビーチ手こずらせやがって。
Cześć, suko. Zafundowałaś mi ciężką noc.
笑うな。
Przestań się śmiać.
加水銀弾。
Rtęciowe pociski zapalające?
主人の 名前を言え。
Masz mi wyjawić imię twojego pana.
それま で死ぬことは許さない。
Dopóki tego nie zrobisz, nie pozwolę ci umrzeć. Tłumaczenie Jarosław Jeremi Zachwieja.
I never really feel quite right, and I don't know why. All I know is something's wrong. Every time I look at you, you seem so alive. Tell me, how do you do it? Walk me Through it, I follow in every footstep. Maybe on your own you take a cautious step. Do you wanna give it up? But all I want is for you to shine, shine down on me. Shine on this light that's burning out. Shine, shine down on you. Show me something. Shine on this light that's burning out. You give me something that I never know. Shine if you can show me.
W następnym odcinku Jana i Luka,
ジャンボ、
ルークの天気
telewizyjna prognoza
天気
予報
pogody, a jednak nie
予報
外しちゃいまし たね。
trafiliśmy. No nie trafiliśmy.
外しちゃいました。
Bracholku, co ty masz na głowie?
兄ち ゃん、頭についてんの何？
Odcinek siódmy, pojedynek.
お前こそ燃えてっぞ。